Cześć, słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak możemy w łatwy, prosty sposób przerobić sobie światła przednie w Kojocie. Mianowicie chodzi o to, że na nasz rynek europejski, zgodnie z homologacją przy włączeniu świateł mijania lub bądź drogowych, te brewki tutaj, które służą jako światła do jazdy dziennej, po włączeniu świateł zaczynają świecić się z około 30% swojej mocy. Dzięki prostej modyfikacji, która zajmie tak naprawdę Wam 5-10 minut i nie ingerując w fabryczną wiązkę, wpinamy adaptery, które spowodują, że po włączeniu świateł drogowych lub mijania te światła do jazdy dziennej będą dalej świecić na 100% swojej mocy. Zaraz nagram, jak te światła świecą w wersji fabrycznej i jak to będzie wyglądało po założeniu tych adapterów. Żeby to zrobić, musimy tutaj odkręcić, zdjąć osłonę przedniej lampy. Ona się trzyma w trzech miejscach na standardowych spinkach, które są w całym kładzie. Tutaj jest raz, dwa, trzy spinki i w tym miejscu mamy śrubę na klucz dziesiątkę. Zaraz zdejmę osłonę, wepnę adapter i pokażę Wam, jak to robię. Tak świecą światła do jazdy dziennej, a po włączeniu krótkich tak. To są fabryczne światła przed jeszcze naszą modyfikacją. Słuchajcie, no po zdjęciu tego plastiku wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy fabrycznie spiętą tą oryginalną instalację. Musimy wypiąć te dwie kostki i wpinamy tą tutaj przejściówkę. Zrobię to w dwóch lampach i zaraz będziemy nagrywać, jak to świeci po tej modyfikacji. Tutaj w lewej lampie już ten adapter jest założony i nawet na pierwszy rzut oka już widać, że przy włączonych światłach te brewki u góry, co służą do świateł do jazdy dziennej, świecą na 100% swojej mocy. Zaraz założymy drugą i nagram z przodu, jak to wygląda już finalnie z pozycji kierowcy. No, słuchajcie, adaptery założone. Tak, te światła, te brewki nad lampami, światła do jazdy dziennej świecą przed założeniem tych wiązek jako światło do jazdy dziennej, a po założeniu tych adapterów przy włączonych światłach no jest kolosalna różnica, zobaczcie sami. Mam wrażenie, że przy takiej normalnej jeździe turystycznej chyba LED bar już nie będzie potrzebny, ponieważ ze światłami mijania no mamy jasno przed kładem. Fajnie nam doświetlają też teraz boki, czego wcześniej nie było. Zaraz wyjedziemy też na zewnątrz, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w otwartej przestrzeni. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi adapterami, kontaktujcie się z chłopakami z Kościerzyny. Jest to salon i serwis QJ'a. Michał Konkol, znajdziecie go na forum QJ'a. Jeżeli będziecie chcieli jakieś też więcej informacji, to możecie się do mnie odzywać. Adres mailowy macie w opisie filmu.
Zobaczcie, na otwartej przestrzeni wygląda to w ten sposób. Teraz świecą światła do jazdy dziennej po przeróbce, więc bardzo spoko. A tak to wygląda z lampami. No jest zauważalna różnica. Myślę, że warto sobie taką modyfikację zrobić, tym bardziej, że kosztuje to małe pieniądze. W tej sprawie, tak jak powiedziałem, kontaktujcie się z Michałem. Natomiast zajmie Wam to 5 minut, nie ingerujecie w fabryczną instalację, dokładacie tylko te przejściówki. W każdej chwili możecie to usunąć i zrobić tak, jak było na początku. Myślę, że będziecie zadowoleni, zresztą efekt widzicie sami. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmikach.